A na dzień dobry. Taki widok mnie obudził z rana. Jest dość, jakby to powiedzieć, nie wieje. Trochę zimnawo jest. No i słońca nie ma, bo są chmurska. No. Mamy niedzielę. Tak? Niedziela, poniedziałek? Już nawet nie wiem. A teraz tak oficjalnie witam serdecznie. I ten... Mamy godzinę dwunastą. Oczywiście siedziałem do godziny czwartej, piątej. Um, noc spokojna. Czas robić coś do żarcia. Świnka się robi. A teraz kroimy. Myk. A teraz czekamy na żarcie i oglądamy saperka. I ponoć tam minus cztery, minus pięć jest w Polsce. Na Jurze, w Katowicach. Pełno śniegu widzę. No też jest uroczo. Ale wolę chyba takie klimaty. Chciałem jeszcze kosz na śmieci odwiedzić, ale niestety zamknięty po sezonie. A już tonę w śmieciach, cholera. To jest największy minus, że tych śmieci jest w ciul. No to odpalmy jegomościa. Podpompujmy mu paliwo. Może, nie wiem, czy pedałem się podpompowuje. Nagrzejmy go jeszcze raz. I zobaczymy, czy strzeli z buta. Trzy, cztery. <laughs> Strzelił, ale zgos, ale teraz już poleci. Pyk. Lecimy. Zapytacie, gdzie jadę? A no dalej na, na południe. I będę powoli szukał jakiś plaż, żeby czegoś tam poszukać. Fotoradar. I kosza na śmieci szukam, bo tak jak powiedziałem, tonę w śmieciach. Będzie się działo coś ciekawego. Za chwilę będziemy przez Słowenię przejeżdżali, to się pewnie włączę.
No, na szczęście tutaj są puste kosze. No i mamy przejście graniczne. Yy, Słowenia. Fajna pogoda, znowu słoneczko. Mamy Słowenię. Czy będą mnie haltowali? Chyba nie. Po co? Tutaj jest stacja paliw chyba, z tego co kojarzę. Z map jak obserwowałem. Nie staję tu nawet. Tak, stacja paliw. Bo tu jest tanio, po, po pięć, po funta, po euro pięćdziesiąt, dlatego tu Włosi przyjeżdżają. <laughs> A, więc <laughs> no kurde, też bym tak robił. O pięćdziesiąt centów tańsze paliwo. Ale piękne miejsce. Tam jest jedyne portowe miasto w Słowenii. Ja nawet nie wiedziałem, że Słowenia ma dostęp do morza, nie? Nigdy aż tak wnikliwie na tą mapę tutaj nie patrzałem. I widziałem po, po drodze kilka plaż, ale nie zachęcały, żeby do nich, żeby na nie wejść. Nie wiem, jak tu prawo w Słowenii jest, jeżeli chodzi o poszukiwania. Natomiast chyba jestem w stanie zaryzykować pochodzenie na plaży za pierścionkami i monetami. Po polach im <laughs> łazić nie będę. Nie zamierzam nawet się wczytywać w to prawo, bo mnie to państwo pod tym względem w ogóle nie interesuje. Jedziemy zobaczyć plażę w tym portowym mieście Koper. Tam jest taka plaża. Zobaczymy, czy tam jest w ogóle możliwość e, z detektorem wejścia. Nie mówię, że tam wejdę, ale chcę się rozeznać, jak tutaj wyglądają plaże. Czy to jest piaseczek, czy już skałki jakieś, jakiś żwir, czy coś takiego, nie? Koper, Słowenia. O, nawet fajny widok. Nawet fajny widok na tą mieścinę, bo tu na prawo nieciekawy w ogóle. Jakieś takie zalewisko, dziadostwo, trochę drzew i pełno żurawi. Hmm. Przejechałem obok tej plaży, już ją minąłem. Było się gdzie tam zatrzymać, ale miejsce nie było na tyle ciekawe, żeby się tam, wiecie, gdzieś tam kitrać. Jadę dalej, po prostu jadę wzdłuż wybrzeża dalej. Znajdę jakąś zatoczkę, gdzie, gdzie jest spokój, to się zatrzymam i zobaczę na te kamyczki. I jakieś takie dziwne to tu jest. O, na przykład taka zatoczka. Nikogo nie ma, ale płatne. dwadzieścia cztery na siedem jest napisane. Yy, no, w kamyki, cholera. I tu dalej jest zakaz <laughs> wjazdu, ale żebym se pojechał. Omijamy z jakieś dwie, trzy mieściny i jedziemy na cypel do Piran. I tam się zatrzymam, zapłacę sobie za parking i se tam coś popatrzę. Plaża tu jakaś jest? Nie, to są wszędzie skarpy. Chociaż tutaj widzę, że ludzie stoją. Bankomat nawet jest. No i podjedziemy tam. Fajnie to wygląda na takim cyplu. E, ta plaża tutaj to jest taki, taki deptak. Taki pseudodeptak i e, nie dojechałem jeszcze do tego, dopiero wyjeżdżam dopiero stąd. Wyjeżdżam dopiero stąd i zrobiłem takie kółko cholerne i zaraz dojadę do tej plaży, co miałem się na niej zatrzymać, ale to jest taki deptak i tam jest kilkadziesiąt kamieni i jakiś tam muł. O, tutaj to widać, no i przede wszystkim pełno knajp, jakichś takich, jak to Cash mówi, fancy knajp, fancy rzeczy. I nie jest to coś, co by mnie interesowało. Yy, no właśnie, o tym mówię. I taki wielki parking. Tutaj jakieś takie... No nie jara mnie to, w ogóle nie czuję klimatu, żeby się tu zatrzymywać. Jakaś taka, wiecie, miejscowa dla lokalsów, pełno ludzi na spacerze. Jakieś zabawy. Pirano, Piran. Jesteśmy na miejscu. Zakaz wjazdu dla kamperów i zakaz wjazdu dla przyczep. dwa przecinek trzy metra. Yy, no i wjechałbym tym swoim. Co tutaj jest, tylko w lewo? Nie idzie tam jechać dalej? A idzie. Jedziemy tam. Ja chcę tylko przejechać. Jak będzie parking, to się gdzieś zatrzymam. Ale dobra, to bym moim kamperem nowym nie wjechał. Także dziadek zostaje. I tak bym tam nie wjeżdżał. Jechałbym tutaj. Parking, garaż, bus, centrum. No jest tu trochę tych... Tu jest też parking. Dobra. Nie wiem, czy się tu będę zatrzymywał. No i o co to chodzi? Czemu to nie idzie do góry? Trudno się mówi. Dobra, tu jest po słoweńsku napisane, z tego co rozumiem, tyl-, parking tylko dla abonamentów. Osoby mające wykupiony abonament. Czyli muszę tam gdzieś do tego u góry i się tu przejść. No, <laughs> zupełnie nie ogarniam kuwety. O, tutaj się może zmieszczę koło tej B M-ki. Chociaż może chyba nie. <laughs> Na dwóch se stanął, ciul. A to się zmieszczę tak, żeby sobie nie wyszedł.
Pier... O kurde, to się da skłożyć? Pierwszy raz w życiu składam <laughs> lusterka. <laughs> Ale zmieszczę się. Te czwórka wszędzie wiedzie. Ile tam? Z trzy centymetry, z cztery. Tutaj ile? No, tu już <laughs> nawet przywaliłem w ten oponą. Dobra. Dogadałem się z facetem. Mam se iść. piętnaście minut gratis parkingu jest. A potem jak wrócę, to mam wrzucić ticket i mam se wyjechać. Na razie wygląda to tak. Jak tam będę szedł, to spróbuję coś doczytać. Może coś wam opowiem o tym, co doczytam. A taka skała u góry się tam jedzie, wi, wi, potem w dół i tutaj już jest. Więc tak, w wielkim skrócie. Wenecja Słoweni. Największa atrakcja na, na tym malutkim kawałeczku, do którego mają dostęp na Adriatyku Słoweńcy. Miasto handlowe. Teraz żyje tu trzy i pół tysiąca ludzi. Bardzo malutko. Bardzo porównują to ludzie do Wenecji. Zaczęło się tutaj mniej więcej coś kotłować już za czasów rzymskich w sto siedemdziesiątym roku przed naszą erą. Potem mocny boom tutaj był w piątym wieku, jak już tam Rzym upadał, bla bla bla. I się tu barbarzyńcy zagościli, a potem wielkie, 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 jakby to powiedzieć, z rąk do rąk to przechodziło. E, najbardziej się to rozwinęło pod panowaniem austriackim. E, tutaj sól gdzieś jest, wydobywano tutaj sól. No a teraz atrakcja turystyczna porównywana do właśnie e, Wenecji. Zobaczymy, ja jestem na samym początku. Ładnie, naprawdę ładnie, cieszy oko wszystko na razie. A na centrum mamy, tam widziałem jakieś muzeum. Tu widzimy hopa, co se serce wy-, wytegował. Tam widzimy jakiegoś innego, chyba rybaka czy kogoś. I tak wygląda ryneczek. Fajny ten kościółek jest. Z aniołem chyba z jakąś wiolonczellą, czy z jakimiś skrzypcami u góry. No, gdzie idziemy? A tam idziemy. Ty, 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 tu do góry? O nie, o nie. Tu. <laughs> Do góry mnie się nie chce. Tu też jest trochę do góry. Takie zaułeczki, ojejku, ojejku. Ktoś tu mieszka chyba. Pranie się jakieś suszy. Śmieci do wyniesienia. Jakieś... Ale tak to ani żywego człowieka, tylko na tym centrum są. Zaraz wyjdziemy z tych... O kurde, fajnie to wygląda. Z tego gąszczu wyjdziemy. Elegancko. <laughs> Ma to swój klimat.
Zobaczymy, czy więcej ludzi gdzieś kaś będzie. Rzymiany? Nie wiem. Nie wiem, czy Rzymiany. Tu jakiś taki kolejny większy placyk. Idziemy dalej, do samego cypelka. To jest chyba oznaka zabytku i z tego, co tutaj kumam, to jest z siedemnastego wieku jakaś chałupa. Czy to są oryginalne jakieś ściany? Elewacja? Nie wiem. Natomiast tutaj to ciekawie wygląda i jest też ten, tabliczka tam chyba, uwaga, grozi zawaleniem. Idziemy tu, a tutaj idziemy teraz. Tutaj na deptaku dużo ludzi, knajpki. No i widzę tam już jakieś fajne budowle, także coś tam jeszcze pooglądamy. No i jestem na samym cyplu. Tam widać pięknie te góry. To chyba są to, co na Słowenii się tam mija. Albo i nie. Ale ładny widok na to. Tam taki śnieg widać i tak dalej. Tu jest ta na samym końcu jakaś latarnia, czy jakiś tam latarnia to nie jest głupota. Jakaś wieża tam, dzwon widzę. No i wracamy. Aha, tam jest jeszcze ten kościółek, widać. Ten kościółek jeszcze widać, tam tego anioła chyba. I tam jakieś takie rzymskie, rzymski ten trójkącik widzę. Z krzyżykiem, ale to chyba kość, to dalsza część tego kościółka. Wchodzimy tu do góry. Tu macie to piro. A tutaj patrzcie, piraci i skrzynia ze skarbem z monetami złotymi też jest. Także idę chyba szukać tu gdzieś. <laughs> Tu co, kolejne jakieś info, że się rozpada ta kamienica, czy co? <laughs> No tak widać, jakby z niej coś spadało. Nic. Idę jeszcze na ten kościółek na górę, którą mamy. piętnasta dwadzieścia pięć, dopiero tu jestem pół godziny. Ten kolor tej wody to jest największa atrakcja. Ja jestem już przy busie i zduptam stąd. Uuu. Teraz będzie też ciekawie wyjechać stąd.
Dałem już na G P S-a Chorwację, e, sklep w takim większym mieście i mam siedemdziesiąt cztery kilometry. Jak już tam dojadę, będzie raczej ciemno, więc widzimy się w sklepie. Chyba że po drodze będzie coś ciekawego. Z tego co czytałem, y, paliwo w Chorwacji jest tańsze aniżeli w Słowenii, więc super. siedem złotych tylko. piętnaście procent pod górkę. Taki był znak przed chwilą. A włączyłem się, bo chciałem się podzielić taką nadzieją z wami, że dzisiaj też będzie takie piękne niebo jak w dniu wczorajszym. To wczoraj było? Albo przedwczoraj? Już nie pamiętam. Przedwczoraj było takie y, czerwone niebo. Różowo-fioletowe. Wczoraj nie było. Oby dzisiaj było. Oj, ale żyłowanie. Z tego co ogarniam, z tym takim czerwonym, fioletowym i różowym niebem, to to jest tak, gdzie to, to się dzieje w momencie, w którym e, tutaj, gdzie my widzimy, e, dość spora dziura była. E, wracając do, do tych niebieskich, fioletowych, różowych chmur, e, to zachodzi wtedy, kiedy nad nami są chmury, a jest już po zachodzie, a za horyzontem nie ma tych chmur. I słońce świeci pod chmury, nie nad chmury, tylko pod chmury. I wtedy chyba to występuje, że chmury są podświetlane od... Wiecie o co chodzi, nie? <laughs> Chyba się tu gdzieś zatrzymam i trochę drewna pozbieram. Ale nie, bo ja o osiemnastej zamykają sklep, bo dzisiaj jest niedziela, cholera. I ja muszę być... Mam siedemnasta dwadzieścia pięć, będę na miejscu, a do osiemnastej jest sklep. Bo tu jest zarąbista miejscówka, żeby noc spędzić. Dzicz jak cholera, a nie w tych miastach i tak dalej. Bardzo ładnie tutaj jest. I pełno chrustu jest takiego, widać, że jest suchy. Jak wiór. O, tu ile leży. By się rozpaliło w kominku. W kozie. A ten, by się gazu nie marnowało. <laughs> I klimat by był. I krzesło, kurde, czemu ja od sapera krzesła nie wziąłem mojego? I ja cię chrzanię. No miejscowa marzenie po prostu na van life'a. Jak bosko. Ja se zapiszę to miejsce, czekajcie, ja se tu muszę zastanąć normalnie. Obczajcie tą drogę, tą roślinność.
A i zmieniła się droga. Zobaczcie na tą roślinność tutaj. Na dworze jest... Oj, pokazuje siedem i pół stopnia, to nie jest zbyt ciepło. No bo też jesteśmy w górach teraz. Ale naprawdę podoba mi się tutaj ten... Flora? Fauna czy flora? Flora. Fauna? Ha, ha. Fauna i flora. Według, według tego to tutaj gdzieś jest granica. Dosłownie już. No właśnie, jest. I co, trzeba stanąć? Zakaz wjazdu? Czy co, czy jak? Jest tu ktoś? Chorwacja. Yy, yy, Guten Tag, czy coś tam. Chorwackie lasy i ilość drewna, które można tutaj pozyskać, napawają mnie, mnie takim pomysłem, żeby, nie mówię dzisiaj, ale w najbliższej przyszłości znaleźć sobie gdzieś takie miejsce gdzieś w takim lasku i posiedzieć z nim z dwa trzy dni. Pierw zrobić sobie zakupy na te dwa trzy dni i całkowicie się odmurzyć. Palić sobie ognicho, czy tam ten, w tym piecyku, muzyczka, vanlife'ik. Nie, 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 wiecie, wiecie o co chodzi, wiecie o co, come on. Najlepsze jest to, że tutaj duszy nie ma ani jednej nawet. E, a dlaczego? A bo ten odcinek, który robię, godzina dwadzieścia, sześćdziesiąt pięć kilometrów do tego sklepu, do którego jadę, mógłbym zrobić chyba w, dwa, w piętnaście czy w dwadzieścia minut autostradą, tylko musiałbym zapłacić i jechałbym nudną autostradą. Ale ludzie nie mają czasu i wolą jechać tą autostradą i zapłacić. I takie coś ich omija. No zresztą jakby widzieli to trzydziesty czy czterdziesty raz, to, to by ich to w ogóle nie jarało, ale no zarąbiście tu jest. Zatrzymały mnie służby w Chorwacji. E, no i wzięli dokumenty, sprawdzają. Zobaczymy co i jak. Obym zdążył do sklepu. Czy przywozi pan jakiś ludzi z Pakistanu? Tak się składa, że nie przywożę, <laughs> mówię. No, powiedzieć, że wszystko w porządku, proszę jechać. No, potrzymali mnie z trzy minuty, z cztery. Nawracają. Odpalam. I jadę.
Zachód ładny, ale daleko mu do tych kolorków tam z Triestu. Dobra, szybkie zakupy, bo mam tylko pół godziny. Tu mogę stanąć, nie mogę, gdzie mogę, gdzie mogę, gdzie mogę, gdzie mogę, gdzie mogę. Kupuję czy prodaję? Kupuję. Udało się czy się nie udało? Powiedzcie mi. Udało się. pięć minut do miejsca docelowego. Jest to parking na Marinie, zaraz przy przystani. Według tej aplikacji Park for Night jest tam dwadzieścia miejsc za darmo przy samym morzu. Zobaczymy, jedziemy, pięć minut. Zakaz wjazdu dla aut powyżej siedmiu i pół tony, zakaz wjazdu dla kamperów. Jak się ta mieścina nazywa? Zaraz wam powiem. Ale najpierw zobaczę ten parking, czy tam jest, czy go nie ma. Co wy, przecież to jest tak zarąbane autami. Czy ja tu mam wjechać na ten parking? Co to oni na tym Park for Night poszaleli? trzydzieści metrów zakaz zatrzymywania się. I tu na prawo niby ten parking dla kamperów. <laughs> Ale jest chyba wolne miejsce. Zaraz zobaczymy. Chyba będzie. Jednak fajna miejscowa. Ale sześciometrowym kolosem nie ma bata. Yy, no tu mam miejsce dla mnie. Super. Zarąbiście. Pełny kamuflaż włączony. Z każdej strony zasłonięty. A przód tutaj mam widok na, na ten port. Starlink już rozłożony. Prąd włączony. E, rozkładamy laptopa, szykujemy żarło. Duże zakupy zrobiłem. Duże, duże. Trochę za dużo mięcha. Ale wystawię na dwór i mi nie zgnije, bo na dworze jest sześć stopni, z siedem, może coś koło tego. Więc dzisiaj i jutro rano. O B S-a instaluję, bo zapomniałem, że na tym kompie nie mam. I myślę, że do dziewiętnastej się wyrobię z streamem. Słychać go, słychać go, jak zmienia pozycję. Chciałbym wam teraz pokazać, jak mniej więcej dzisiaj jeździłem na mapie, jak to wyglądało. Najpierw dojechałem do tego miasteczka, które zwiedzałem, a potem, żeby przejechać, i bardzo się cieszę, że wybrałem unikaj opłat, bo zrobiłem takiego rogala, tyle kilometrów wyszło. No i bardzo fajne tereny gdzieś tam pozwiedzałem. No i jestem w tym miasteczku, które widzieliście. Webasto odpalone, bo trochę piździ. Miejmy nadzieję, że jutro będzie trochę ładniej. No a co? Teraz stream. Stream odpalony i powoli żarcie się robi. Tak?
Czy byłem w Tuczynie, się pyta. Już nawet nie wiem, kto bo poleciał. Nie wiem. Nie pamiętam, czy bym świadomie przejeżdżał przez Tuczyn, żebym tam był po streamie. Pozdrawiam tych, co byli. Zostawię go dwa, z dwa dni i potem go usunę. Kto chce, to niech se obejrzy. No i powiem wam, że zimno tu w tej Chorwacji jest. Jestem niedaleko punktu, gdzie jest taki najcieplejszy rejon. Ale kurde, tu jest zimno. Webasto na dwa i pół z czterech. Łazi. No i co, marznę trochę. Tam przy wylocie tutaj to, to, to cieplutko, fajnie. No ale dzisiaj ciężki dzień był. Pojadłem, pogaworzyłem z wami. E, I idę spać. Jutro też jest dzień. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.